Tak więc witam z tej strony ELMacioPL. Mm, zapewne zastanawiacie się, albo i nie, e, czemu nie ma filmów. Powód jest prosty. Robię małe porządki z okablowaniem i w ogóle ze wszystkim. Ale dzisiaj już e, kończę i wieczorem będziemy prawdopodobnie z kodeksem coś nagrywać. Mm. Jest piątek, także e, dzisiaj to wrzucam. Właściwie nagrywam to o szesnastej, więc o szesnastej może maksymalnie trzydzieści ten filmik się pokazuje. Mm, I dzisiaj właśnie wieczorem mm, no będziemy nagrywać i jutro rano prawdopodobnie się pokażą filmiki. E, tak do dwunastej myślę, że się pojawią te filmiki. Przynajmniej jeden. Mm, później gdzieś koło osiemnastej, może dwudziestej się drugi pojawi i tak to będzie mniej więcej. E, się zobaczy. E, I tak, dziękuję wam serdecznie za trzydzieści pięć subskrypcji już. Mm. Idzie to całkiem dobrze nawet. Tak. No, dzisiaj sobie wchodzę na kanał, patrzę trzydzieści pięć subskrypcji. No fajnie. E, I stwierdziłem, że nagram ten filmik. Mm, muszę trzymać mikrofon ręką ciągle, bo musiałem go odmontować, bo mam, na stałe mam zamontowane nad biurkiem. I po prostu mogę, odsuwam go sobie, jak nie nagrywam. A teraz muszę go trzymać ręką, więc nie jest to za wygodne. E, tak więc dzięki i możecie napisać w komentarzu, z czego, jaki filmik byście chcieli zobaczyć pierwszy, z jakiej gry. E, Cities X L, może Robocraft, może jakiś Minecraft. E, oczywiście mogą być też e, coś na multiku z kodeksem, wtedy można nagrać. Mm, z Lola możemy coś wrzucić z kodeksem, jak będzie się dobrze grało, bo planujemy dzisiaj sobie wieczorkiem w Lola trochę pograć. No, także mm, z mojej strony to na razie tyle. I do usłyszenia dzisiaj wieczorem, także siemanko. Dzisiaj wieczorem, kurwa, sorry. Yy, jutro. <laughs> Jutro tak w godzinach dwunastych, no to siemaneczko.